Cześć, miło mi powitać Was na dziesiątej edycji Festiwalu Młode Horyzonty. Nazywam się Anna Tatarska. Naszym gościem jest dziś Rasmus Siversen, reżyser filmu Po prostu Super. Cześć. Cześć. Bardzo podoba mi się tytuł twojego filmu. Wszyscy jesteśmy super, a to słowo po polsku oznacza coś wspaniałego. Uh, so, yeah. uh, but, um, to film, przy którym jest tyle tematów do poruszenia, że nie wiem od czego zacząć. Jak wpadłeś na pomysł takiej nietypowej rodziny, w której dziedziczy się supermoce? Zaczęło się od mojej własnej rodziny. Mój syn ma dysleksję i trudności w czytaniu i uczeniu się. Widziałem jego zmagania w szkole. Chciał być świetny, tak jak każdy z nas. Nie miał jednak takich możliwości. Jednocześnie w moim studio pracowaliśmy nad filmem o superbohaterach. Więc film powstał z połączenia kina i dzieciaków, które też chcą być super. Dwa tematy stworzyły historię. Pogadajmy o Zosi. Doświadcza ona tego, co przeżywają dzieciaki. Tego zderzenia w odbiorze świata przez nią i przez jej tatę. Jak tworzyłeś tę postać? Wspomniałeś o dyslekcji i cieszę się, że pokazujemy ją w filmie. Ale są też inne kwestie, niekoniecznie związane z superbohaterami. Czerpałem z mojego własnego życia i mojej rodziny. Moje dzieciaki grają w gry, by tworzyć społeczność z rówieśnikami. Musiałem się nauczyć tego, jak moje dzieci porozumiewają się z kolegami i wpleść to w film. Dzieci czują And ogromną have, presję, you know, by być idealnymi. You know, Mają media. social media, porównują się z innymi. Niełatwo być dziś dzieckiem. Right? So kind of Czytaliśmy I wiele artykułów i danych, to, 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 to i zobaczyliśmy, to, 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 że dzieci są pod ogromną oraz, presją, uh, by uh, być doskonałymi. To podstawa całej historii. and to be perfect and uh, you know that's the base of this uh, this whole this whole story really mm -hmm. so he has a cousin jedna bohaterka who's named ma kuzyna Adrian, right? Adriana Do I remember, right? Adrian, to teoretycznie Adrian, would say idealne like dziecko a child in in theory yeah, yeah you yeah, would yeah, say the wymarzony syn for, for what parents want the kids to be Bądźmy szczerzy, nie ma idealnych dzieci, i nie muszą istnieć, bo nie potrzebujemy idealnych ludzi. Posłużyłam się tu tylko wyrażeniem, które czasem się pojawia. Yeah. Rodzice Adriana są zdegustowani tym, że Zosia gra w gry, bo izolują swoje dzieci od ekranów. Never Ekrany bywają niebezpieczne, um, so, well, ale bardzo ciekawi mnie strona grania, o której wspomniałeś. You, you I Rodzice często się jej boją, bo jej so nie rozumieją. Dlaczego postanowiłeś pokazać granie w pozytywnym świetle? Gry łatwo jest atakować i rodzice często czują, że dzieci w nich znikają. Ja uważam, że należy brać udział w ich życiu i grać z nimi, bo to szansa, by miło spędzać z nimi czas i budować więź. Chciałem wyrównać tę niechęć do gier. To dla dzieci arena społeczna. Logują się tam, spotykają i dobrze się ze sobą bawią. Pomyślałam również, że to przypomnienie dla rodziców, that we really byśmy byli przy dzieciach i zwracali uwagę na dzieci w świecie offline, by that's pamiętały, sure że zawsze mają do czego wracać. To bardzo ważne. Chcieliśmy powiedzieć, że należy żyć tak, by spełnić swoje oczekiwania, a nie oczekiwania innych. Jako dorośli często robimy właśnie to. Chcemy zadowalać innych, ale to trudne i nie daje szczęścia. Trzeba iść za własnym instynktem i marzeniami. Hmm. Można pomyśleć, że Tato Zosi jest dość nietypowym tatą, bo jest super bohaterem. Widziałam w tym jednak wiele znanych mi cech charakteru. Rodzice często mają problem z tym, by po prostu być z dziećmi. Muszą cały czas coś robić: Łady, gry, bieganie, zamiast spędzać ze za sobą czas i szczerze rozmawiać. Spend time together, each eyes and czas To prawda. Tata jest pracocholikiem, który ucieka w pracę. Bycie superbohaterem to taka wyolbrzymiona praca, w której trzeba być silnym i true. Czy tworząc postać, uh, wzorowałeś się na jakimś uh, herosie? Jak wpadłeś na pomysł Superlwa? Super <laughs> Lew wcześniej nigdzie się nie pojawiał. To symbol siły. Miałem pomysł na kostium, który wydobywa moc z tego, kto go zakłada. Jeśli masz jakąś moc, uczynisz ją sto razy silniejszą niż teraz. Można pomyśleć sobie, co by było, gdybym to ja założyła, czy założył taki strój? Jaką mam moc? Co by się stało? O tym porozmawiamy za chwilę. Zauważyłem w filmie pewien żart, który uchwycą jedynie rodzice, którzy prali wełniane ubrania. Dzieci mogą kojarzyć sytuację, gdy z pralki wyciągają ubrania dorosłych, które skurczyły się do rozmiaru ubranka dwulatka. Pamiętajcie, by prać w niskiej temperaturze, by kostium bohatera się nie skurczył. Ciekawe, że to kostium, który jest spersonalizowany i wydobywa tylko to, co najlepsze w tobie. Jak wpadłeś na ten pomysł i jak wybrałeś supermoce bohatera? Film jest o tym, że należy odnaleźć swoją moc, a strój ją jedynie wzmacnia. To sposób, by pokazać, że typowe cechy superbohaterów, szybkość czy moc, budzą podziw, ale są też inne cechy, które mamy i nawet nie wiemy, że są supermocami. Zosia grała już w tyle gier, że umie analizować świat i

to, to mi się bardzo, bardzo podoba. Jako rodzice chcemy dla naszych dzieci tego, co najlepsze, ale czasem narzucamy im to, co uważamy za najlepsze, a nie to, czego one chcą. Bierzemy nasz system wartości i stawiamy go przed nimi. Pokazujesz, jak ważne jest to, by być otwartym i czujnym rodzicem. Właśnie tak jest. Łatwo jest ulec wrażeniu, że dziecko będzie do nas podobne. Trzeba być bardzo otwartym i dobrze poznać swoje dziecko. Są tematy, których filmowcy się boją. Na przykład śmierci jednego z rodziców albo pokazywania niepełnej w stereotypowym sensie rodziny. Bo każda rodzina, w której jest miłość, jest pełna. Dlaczego wprowadziłeś temat straty i jak do niego podszedłeś? Zależało mi, by pokazać dwie postacie, Zosie i jej tatę, którzy żyją w dwóch nieco różnych światach. Możliwe, że wynika to ze straty. Zosia ucieka w granie, a Tata w pracę superbohatera. Oboje musieli odnaleźć siebie wzajemnie i przejść przez tę drogę, by znaleźć to, co mieli przed stratą. Mm -hmm. To bardzo ważne, bo żałobie często towarzyszy uczucie, że jesteśmy sami z cierpieniem. Otwierając się przed kimś bliskim, można poczuć, że choć przeżywacie tę stratę w odmienny sposób, to jesteście w tym razem. Dokładnie, o to chodziło. Skupiamy się na tej dwójce, ale w rodzinie jest wielu ciekawych bohaterów. Wszyscy są całkiem zabawni. Opowiedz, jak stworzyłeś te postacie. Bardzo dużą rolę gra babcia. Przypomina moją własną babcię, która dożyła do 95. urodzin. Była do samego końca aktywna, grała na konsoli z moimi dziećmi. Nie wiem, jak jest w Polsce, ale często starsze osoby odsuwa się na drugi plan i umieszcza w domach opieki. Chciałem pokazać, jak ważne jest to, by dać im poczucie sensu i bycia to potrzebnymi. To bardzo ważny i niełatwy temat. To, jak traktujemy starsze osoby, jest mocno osadzone w danej kulturze. Powiedziałabym, że w Polsce domy opieki nie są pierwszym wyborem. First, Tutaj trzymamy terms. naszych dziadków bliżej uh, siebie. Uh, elderly, um, you know, closer, to jednak ciekawa perspektywa. But, you know, it's, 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 zwłaszcza, it's, it's że stosunek do starszych i dzieci mm, jest często bardzo podobny. Nie traktujemy society, ich poważnie. Nie yeah. like. yeah. you know what I. Mean? To prawda. Mm -hmm. Chciałem to pokazać i przedstawić więź Zosi i Babci i to jak współdziałały ze sobą, niekoniecznie w sposób typowy dla superbohaterów. To, to ważne, by to mieć tę więź i nie odrzucać, tej, odrzucać nikogo ze względu na wiek. Trzeba być otwartym old, i słuchać. Just, you know, and, and, and listen, right? Każdy ma coś do zaoferowania. Mm -hmm. so Wspomniałeś, że inspiracją częściowo była twoja rodzina from, i your doświadczenia. Jako filmowiec, który tworzy take, dla młodych widzów, czego uczysz się od swojej publiczności? Ciekawe pytanie. Well, think, yeah, I, I, Stworzyłem kilkanaście filmów um, animowanych I, um, dla młodzieży you know, can, uh, i uwielbiam films tworzyć for dla fan fan tej widowni. Pamiętam, jak sam przeżywałem takie filmy jako młody chłopak. Chcę sięgać po to, co bawi i porusza młodych ludzi. Uwielbiam oglądać filmy z publicznością i, kiedy ktoś się śmieje, zapamiętuję sobie to, co działa, i później się do tego odnoszę. It's very, based on that kind of Lubię spotkania podczas Młodych Horyzontów, bo zaskakują mnie pytania do widzów. Dorośli oglądają filmy po swojemu, a dzieci widzą coś innego. Poruszyliśmy tyle tematów, ale mamy nadzieję, że jesteśmy chociaż trochę interesujący. Um, what is Co zaskoczyło Cię najbardziej podczas tworzenia filmu? Może film robiłeś film na like jakiś temat, a później siedmiu- czy dziewięcioletni widz przyszedł i powiedział, like 9, Nie, ten yeah. film yeah. jest yeah. This is o what tym. Is about. <laughs> to trudne pytanie. Trudno mi znaleźć taki film, przy którym mi się to przytrafiło. Hmm. Taki film jak nasz musi mieć przekaz e, i bohaterów, jak, których lubimy i którym kibicujemy. Ale potrzebujemy też zabawnych scen i, scen i gagów. Uwielbiam, kiedy ktoś się przewraca, gdy na ekranie dzieje się coś śmiesznego. Do tego właśnie jest stworzona animacja. Dzięki niej możemy mm -hmm. przesadzać i wyolbrzymiać. Film trafił do kin w Norwegii jesienią zeszłego roku. Jak ci się pracowało przy tym projekcie? To był, to był pierwszy film, mój oryginalny film. Z reguły tworzymy na podstawie czegoś już dobrze znanego w Norwegii: książki czy opowiadania. Ten film powstał od zera i bardzo mnie to ucieszyło, że w Norwegii, małym kraju, gdzie mieszka 5 milionów ludzi, aż 100 tysięcy zobaczyło nasz film w kinie.

Mamy tu do czynienia z fantastyką i pewnych rzeczy, które widzimy na ekranie, nie powinniśmy robić w domu. Nie należy łapać niemowląt przy pomocy parasola. Czy uważasz, że to dobre rozwiązanie? Niektóre rzeczy w filmach są przestrogą, a nie zachętą. Pani kierująca autobusem nie powinna patrzeć w telefon, gdy prowadzi, prawda? Nie korzystajcie z telefonu podczas jazdy i pamiętajcie, by odłożyć telefon w kinie. Skupcie się na filmie. Zgadzam się. Mam nadzieję, że młodzi widzowie w kinie nie korzystali z telefonów, ale oglądali uważnie. Super jest być uważnym. Bardzo Ci dziękuję za film i za to, że byłeś z nami. Dziękuję.